Oto on, Sikkimensis, Musa sikkimensis Red Tiger. To jest drugi po Maureli, który u mnie bardzo dobrze rośnie. Czyli Maureli pierwszy, super, a Sikki duże, duże rosną, na przykład Basio. Nie chcą u mnie za bardzo rosnąć, nie wiem czemu. Żuławy. Patrzcie, jak przezimowało. Elegancko, kurde. To co? Sadzimy, nie?
Szybka akcja, co? Posadzone. Większość, myślę, że tak z 80% to czarnoziem. To jest z góry, doniosłem i dorzuciłem ziemi z dziadkiem, bo jeszcze dorwałem od kuzyna. No i co? Obciąłem kawałek liścia, bo i tak by się połamał. Tutaj taki ło. Pewnie też się jeszcze połamie. Ale mniejsza o to. Zobaczymy, jak syki podrośnie. Mam jeszcze jeden, który zimowałem w domu. Zobaczcie, to jest w szklarni i kołek naprawdę ładnie przezimował i tu rośnie, nie? A jak w domu zimowałem, już wam pokazuję. No niestety, o połowę musiałem skrócić i co najmniej z 30% jest chudszy. A dopiero zaczyna tutaj coś się dziać, widzicie? Teraz muszę poczekać w szklarni z nim jeszcze, nie wiem, z 2-3 tygodnie, aż trochę się ukorzeni. No i co zrobić? No nic. Taka lipa właśnie, dlatego w domu się nie trzyma. Chciałem sprawdzić, spróbowałem i więcej nie będę zimował mimo ograniczenia dużego. Niestety to tyle zostało z Sikkimensis, nie? No, ale to nic, posadzi się już do... Jeszcze z tydzień, dwa myślę. Brugmansji jeszcze nie wysadzam, bo zaraz się chłodno zrobiło. Ale jak tylko się zrobią te cieplejsze dni, jadę już wszystko na raz. Nie będę przeciągał. Do następnego razu. A jak macie pytania, to wiadomo gdzie pytać, nie? No. <laughs> To co? Nówka sztuka. I co? I co? I bierze. Jest. O, nie ma, kurde. Kurde.
No patrzcie, France. Zeżerły mi robaka i chyba będą lepiej brały, jak jest taka końcóweczka. Tylko. Złapię od razu haczyk i tyle. W mordę jeża. O. No głupie. Ale chociaż jest zabawa. Dobra, moja jest. O! Oho! No to mnie się podoba się. To co? Nówka sztuka. I co? I co? I bierze. Jest. O, nie ma, kurde. Kurde. No patrzcie, France. Zeżerły mi robaka i chyba będą lepiej brały, jak jest taka końcóweczka. Tylko. Złapię od razu haczyk i tyle. W mordę jeża. O. No głupie. Ale chociaż jest zabawa. Dobra, moja jest. O! Oho! No to mnie się podoba się.